Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Volpe, a to jest kolejny stream z naszej pięknej polskiej mega kampanii. To już jest chyba trzeci stream, a jest chyba odcinek szósty, w którym będziemy grać Dytrykiem, czerwonymi polikami. Kliknijmy już sobie play. Nie wiem, czy przeglądać mapę świata, bo niewiele się w niej zmieniło od ostatniego streama. O kurde, powiadomienie. Ale to powiadomienie o streamie, także bardzo dobra wiadomość. Yeah. Pięknie, dobra. Włączamy sobie czacior, aby wiedzieć, kto będzie. Ja już strzelam, że pewnie Kamil czeka. Oczywiście. Kamil już się przywitał. Zaraz dostanę od niego wiadomość. A nie, to jednak Luzik. Hej, hej, Ludzik. Zobacz mapę świata. Zaraz zobaczę mapę świata. Witam, witam, Luzik. Miło, że wpadłeś. Fajnie, że jesteś pierwszy. Pierwszy, pierwszy. Dobra, poczekaj jeszcze. O, chyba tak, tak mikrofon będzie dobrze. Tylko chyba też jest ok. Dobra, no to może omówimy sobie troszkę mapę świata. E, zaczynając standardowo od północy, mamy Szwecję. E, Małe Królestwo Szwecji coraz bardziej rośnie w siłę. No teraz to już jest naprawdę potężne. E, chyba dąży do, do utworzenia Cesarstwa Skandynawii, które de jure wygląda tak. No także Szwecja jest na dobrej drodze, jest naprawdę na naprawdę dobrej drodze do tego. Tutaj mamy jakieś pomniejsze yy, państewka mordwińsko-ruskie. Myślę, że żaden z nich się zbytnio nie wybija ponad stan. E, oczywiście e, tutaj stepowcy niestety wbijają ze swoich stepów, troszkę podporządkowują te kultury lokalne um, i różne tego typu ludy koczownicze. Możemy sobie spojrzeć, widzicie tak, nomadowie są pod Kijowem właściwie. Także tak, tak wygląda. A potem powiedz cechy władcy. Dobra, dobra, tak możemy zrobić, nie ma problemu. O, dynastię. Mamy Imperium Mongolskie, e, chyba już nie rządzone, tak. Niestety Temujin, znaczy na szczęście, Temujin był de facto naszym wrogiem. A więc wielki Han Mongolski zmarł. Ciekawe, czy podbił Chiny. Tak, podbił Chiny. A to ciekawe. Temujin też podbił Chiny przed swoją śmiercią. A obecnie władzę w Imperium Mongolskim zajmuje jego Jego syn, niejaki Gunan Zdobywca, no podbił on już dość spory pas ziemi, gdyż sam Temudżyn, z tego co widziałem, nie interesował się zbytnio podbojem w Europie, tylko właśnie w Chinach. No a ten już praktycznie doszedł do Morza Kaspijskiego. Tymczasem mamy tutaj, jak zwykle w Indiach, Czole, Pałę, Pale chyba, Tybet, Abbasydzi, którzy mają piękną nazwę, wcale nie obróconą, ale zmagającym się z ogromnym buntem wśród ludności, jak widzicie tutaj, egipskiej yy, oraz części arabskiej. Tak, a przywódcą tego buntu jest nawet yy, no, władca Egiptu, Husajn Sprawiedliwy. Zobaczymy. Ciekawi mnie ta sytuacja. E, póki co wygrywa kalif, ale zobaczymy, jak to się, jak to się rozwinie. E, witam Gabriela. Niech żyje król, niech upadnie król. No, Dytryk zobaczymy. E, zobaczymy, czy Dytryk upadnie. Witam Androcoxa, może jakaś krucjata. No może, może, może nie wiem, no zapytajmy papieża. Co tam u papieża? Jaki młody papież? Nie, pięćdziesiąt siedem lat, okej. Wygl- na rysunku wygląda na młodego. Eugeniusz szósty. Oczyszczający płomień? Płomień, który oczyszcza? Chyba tak można to nazwać. Eee, u Majadach mamy wielkiego e, Batszachę, Kalila. Oczywiście z dynastii Umajjadów. Tutaj mamy jakieś afrykańskie państwa, ale Królestwo Songaju widzę troszkę, troszkę tutaj rośnie w siłę pod wodzą królowej Alakmisy. Mamy oczywiście Królestwo Anglii, zdobyte przez yy, dynastię of Huais. I mamy tutaj Edfrita Inkizytora. Jak widzicie, Anglia zaczyna mieszać się w sprawy Walii oraz Irlandii. O, dalej omówienie. Mamy Święte Cesarstwo Rzymskie oczywiście. Ebre Gizel, Czarny. Okej, myślę, że to wystarczy. No i mamy naszą sytuację tutaj. Chorwacja jest duża, no co, co jeszcze mogę powiedzieć? Król Serbii i Chorwacji właściwie. Ale jest z kultury Chorwatem. Mhm. <coughs> Aha. Przepraszam, jak będę dalej kaszlał, kichał, bo dalej jestem chory, chociaż już jest na pewno lepiej. A, a tymczasem my gramy Dytrykiem, czerwonymi polikami i nasze cechy to wspaniały strateg, inspirujący lider, świetny na płaskim terenie, doskonały na stepach, ale jest brudasem, jest oszpecony, jest krzepki, jest sokolnikiem, jest ambitny, dumny, chciwy, lubieżny, tchórzliwy, dobry, zestresowany. Tak wygląda, tak wygląda obecnie sytuacja naszego króla. Z krucjatą to, jak mówiłem, nie wiem. Archolus, wspaniałe Holy Roman Empire. Wspaniałe, wspaniałe, ale troszkę groźne. Ciekawe, jak to będzie wyglądać przy konwersji do Europy Universalis. To może być...
Trudne. Dobra, puszczamy grę. Mamy styczeń, osiemset sześćdziesiąty piąty rok. Gra trwa od dziewięćdziesięciu sześciu lat. Ech. Okej, to tam nieistotne zbytnio. Pozwolę sobie to pominąć. Mamy maksymalną organizację plemienną, a więc to świetne. A, przegraliśmy coś tam chyba. Ale to nieistotne, te eventy pozwalam sobie pominąć. Um, możemy rozwinąć tymczasem um, rzeczy związane z technologią, przede wszystkim militarną. E, I skupimy się to na organizacji wojskowej. Zwiększy to zapasy, organizację, morale, e, posiłki, także fajnie. E, tymczasem nasz syn Mikołaj zdołał skraść technologię z Brandenburga. Świetnie. I to chyba gospodarczą skradł. Więc możemy teraz... E, nad czym mamy? Nad twierdzami. Okej, niech będą to twierdze. Nasz władca zresztą jest bardzo militarystą. Wyprawa pruska, powiadasz. Nie mam dostępu do Prus. Prusy należą do Danii, a no mnie od Prus dzieli minimum jedna ziemia należąca do Moraw. A nie chcę przypominać, jak ostatnio wojna, wojna morawska wyglądała. To było, to było straszne doświadczenie. Nie bójmy się tego słowa. Myślę, że, że Dytryk już jest tchórzliwy i przestał być pracowity, więc chyba jak na jego życie to już dużo zrobił. Zobaczymy. Póki co naszym następcą jest, nas, jest nasz syn, Mikołaj, który jest szpiegiem, aczkolwiek jest inspirującym dowódcą. Jest cierpliwy, cyniczny i wstydliwy, więc on może coś podziałać, Mikołaj. Zobaczymy, zobaczymy jak tam będzie. Prawa na Wielkopolskę w celu zjednoczenia kraju. Może, może to jest dobry pomysł. Aczkolwiek bar- y, chyba mamy pokój, wiesz? A, nie, nie mamy pokoju. No to świetnie. No to zaraz może coś wymyślimy. Ale tymczasem wódz naszych przyjacielskich, wódz Kurlandii nas woła. On nas wsparł podczas wojny z Morawią. Stream temu. Ale Anglia powoli zmienia się w Brytolii, to prawda. Coś przegapiłem. Nie, Kamilu, zbyt dużo nie przegapiłeś. Zbyt dużo nie przy, przegapiłeś. Witam, Wuko. Witam, witam. No, hej wszystkim, hej, hej, hej. W ogóle nie wiem, czy słyszeliście. Będę troszkę waszą informacją, ale... O, pozwolę sobie zmniejszyć czas. Mamy tutaj mariaż. Ej, ej, ej. Dobra, czekajcie, zatrzymam. Mamy jakiegoś... Bo król Chorwacji... Tutaj można go z kimś ożenić chyba, nie? Albo nie. A nie można. Ale żadną z naszych, z naszych dworzan. No dobra, to ożeńmy was tak. Szkoda. Szkoda, szkoda. Ktoś zjednoczył Anglię. Tak, ktoś zjednoczył Anglię. Zrobił to król Edfrid pierwszy, misjonarz. I on w ogóle z dynastii jakiejś, która wzięła się znikąd, więc nie wiem. Prze po, naprawdę przegapiłem ten moment.
Do której live? Nie wiem. Standardowo, jak będzie dziesięć łapek w górę, to przedłużamy. Ostatnio miało być przedłużone, ale dość w nagłym momencie dużo osób się zmyło e, i nie było komu, z kim prowadzić live'a, wiecie? Także po, po prostu przedwcześnie zakończyło się to zakończeniem live'a przedwczesnym. Wódz widzi, że część jego rady jest niekompetentna, więc mógłby rozkazać poszukiwanie zdolnych ludzi. Wyszukiwarka postaci. Może ma to sens. Zaraz y, spojrzymy sobie, daj, damy sobie prędkość dwa. Bardzo dobra rada, dziękuję Wuko. Chyba jakiś podróżnik. Chyba tak, tak mi się wydaje. No, także y, co mówiłem? Aha, polecam dawać lajki. Jak będzie dziesięć lajków, to przedłużamy streama. Dzisiaj naprawdę mam czas. Jak wy będziecie siedzieć na tym streamie i oglądać, to, to ja nie mam nic przeciwko po prostu, żeby tu siedzieć. Dzisiaj się lepiej czuję i w ogóle, że możemy, kurde, dzisiaj siedzieć nawet cztery godziny, nie? Nawet pięć, kurde. Zajmij wielu, zobaczymy. E, zobaczymy. Najpierw chcę się przyjrzeć. Bardziej mnie interesuje teraz nasz wódz, taktyk. Chyba bardziej go interesuje sytuacja o tym, jak upada Dania. Yy, mamy roszczenie na Danię. Nie, ale to będzie za mało roleplayowe, jakbym ja nagle zdobył Danię. Przepraszam, nie, to jest, to jest mało możliwe trochę. Ale na przykład zdobycie Dolnego Śląska, no, to już ma jakiś sens chyba, nie? Jest ktoś nazwany na moje imię? Nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. E, mamy tutaj również decyzję, możemy... Aha, zdobyć armię, dzięki. Um. Legendarne zebranie. Możemy w sumie... No, zróbmy to. Zróbmy to, to legendarne zebranie. Nie wiadomo, jak długo będziemy Słowianami, a nasz władca jest idealny. Moim zdaniem, żeby zrobić takie. Jest przywódcą w końcu. Przez całe swoje życie służył dzielnie w Wojownikach Peruna. By stać się ich przywódcą, robimy legendarne zebranie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, Go Śląsk. Zobaczymy, co można zrobić z tym Śląskiem. Jak tam w ogóle Mikołaj? Niestety... A nie! Jego żona już jest w ciąży. Ja, pięknie. To świetna wiadomość dla nas. Naprawdę bardzo dobra. Aha. Super, super. Wojownicy Peruna tam rosną w siłę. Świetnie, świetnie. Niech ta legenda będzie nam powoli rosnąć. Okej. Okay. Jak wygląda sytuacja wojskowa? No do dupy. Jak wygląda nasza sytuacja? No cudownie. Okej.
Trochę za późno, twój władca umrze, nim się naładuje. Tak, ale on o tym nie wie, że on umrze, więc póki co nasz władca czuje się dobrze, jest tylko całe życie. Ale to całe życie on jest zestresowany, także zobaczymy, moi drodzy. Nie, jest to roleplayowe takie wołanie rady, myślę. Bo naszego władcę mało interesuje, kiedy on umrze. Raczej żyje pełnią życia. Znaczy jest zestresowany, więc trochę średnio tak o tym powiedzieć, ale, ale no uznajmy, że żyje pełną życia, pełnią życia, nie? Obiecałeś nazwać mnie, ale nie było żadnego syna, nie ma tutaj żadnego męskiego potomka. W ogóle... Boże, muszę zamknąć okno. Ale rodzi się córka, yy, wnuczka, przepraszam, córka Mikołaja, wnuczka yy, Dytryka, o imieniu Wszemiła. Wszemila. Dobra, świetnie. Córa zawsze coś dobrego, córa zawsze coś dobrego. E, weźmiemy sobie te opcje i tak już jesteśmy zestresowani, więc będzie to w miarę roleplayowe. Powstał Bremen saksońskie. Hmm, fajnie. Ale widzę, że Saksonia niestety też upada. Także jakby podwaliny, e, które wyłożyli, jak oni mam, Unislaw, Unislawowie obydwoje, dwóch Unisławów. E, szczególnie Unislaw pierwszy, ten to podbił pół świata pogańskiego, no to, no to właśnie upada niestety. Mhm. Masz słabe... Aha, miałem się przyjrzeć tej radzie, faktycznie, przepraszam, już patrzę. Okej, okay. Mam słabego ym, dyplomatę, faktycznie, kanclerza, ale nie mogę mieć lepszego, ponieważ jest to wódz, podobnie jak mój marszałek. On jest świetny akurat. Mogę zdobyć lepszego zarządcę, faktycznie. Szpiega to jest okej. Yy, poradźmy coś na, na zarządcę. Możemy tutaj zdobyć... Szlachcic on będzie miał... A spróbujemy? Tak, ma zarządzanie. dziesięć zarządzania, może być. Proszę bardzo, Sieciech. O, jeszcze jest mi lojalny, świetnie. Także bardzo fajna rada. Um, Slorks, ty żyjesz. Żyję i mam się bardzo dobrze, witam. Miło, że jesteś. Hej, hej. Um, siema, to ja, Mega Szol... Tak, zauważyłem, Szoles. Masz tak dokładny nick, który to odzwierciedla, że ciężko się nie połapać. W wyszukiwarce postaci szukam. Okej, ale znaczy, nie wiem, czy to... O, niestety, no... Nie wsparliśmy tego naszego Kurlandii, sojusznika. No, ponieważ jest on w więzieniu, także ciężko i tak cokolwiek zrobić.
Dobra. Um, w sumie nasz władca nie cierpi na żadną chorobę, więc sam fakt, że jest stary, raczej nic, e, niczego nie pogarsza zbytnio. Tylko teraz tak, czy ruszamy... Nie, e, ruszymy na Danię. Ruszymy na Królestwo Danii. Um, granice będą trochę dziwne, ale zdobędźmy Dolny Śląsk. Dalej tam żyją Polacy. Nie, czekajcie. O, o. Tak, dobra, dalej tu żyją Polacy, okej. Już dostałem głupawki. Spojrzałem kult, e, kulturę i tu była Pomorza. Już miałem takie ups. Ale dobra, oni mają sojusznika na jakieś, e, jakieś mało znaczące księstwo. My jakby co zawsze mamy Kurlandię. Nie mamy już Jaćwingów? A, nie, niestety władca Jaćwingi, Jaćwingów zmarł. My za to możemy powołać dwóch naszych wasali. Co ciekawe, Nadbor z Gostynina prawdopodobnie, tak. Ma bardzo dużo ludzi, ma aż tysiąc ludzi. Świetnie. I powołamy oczywiście całe wojsko. Jak widzicie, z samego Krakowa mamy pięć tysięcy. A więc ulepszymy może tutaj w Lublinie zbudujmy palisadę. A tutaj zbudujmy plac treningowy dla husarii. Wyszukiwałem, dlaczego nie masz ogromnej armii książęcej? Ym, jakoś póki co zbytnio mnie nie stać, wiecie? Ja mam dużą armię, ale jeśli chodzi o przychody, to nie są one zaraz rewelacyjne. Zaraz zresztą zobaczycie, jak zacznę tracić pieniążki za wojsko, więc może być bardzo słabo z tą armią książęcą. Co ci się nie podoba w, w mojej radzie, Gabrielu? Mi się ona podoba. Nie, nie jest tragiczna, naprawdę. Tych dwóch musi mieć stanowisko, ale mamy trzydziestkę, mamy dwudziestkę. Reszta jest powyżej dziesiątki, także moim zdaniem jest ok. Mhm, jest ok. Ok, poczekajmy, aż nasze wojska się zbiorą. Już z takimi siłami pozostałe te tysiąc myślę, że dojdzie. O, jeszcze nasz syn Mikołaj. Ten to jest dobrym szpiegiem, znowu ukradł jakąś technologię. I możemy kulturową e, zwiększyć, może zwiększmy legalizm. Jest taki plan. I teraz może moglibyśmy powołać centralizację. Aha, nie mogę być jednak plemieniem. No to niestety jeszcze, jeszcze nie, nie ten czas na to. Aha, za prestiż możesz brać samą lekką piechotę i tylko podczas jej uzupełnień. Tak? Archolus?
E, nie, broń palna jest od E U cztery, chociaż jest możliwość, żeby mieć broń palną w Crusader Kings dwa. Teraz mi się to udało. Zdobyć broń palną. Ale to tylko, że nasz władca posiadał. Okej, jak widzicie, mamy wielu, wielu, wielu zakładników. A nasz sojusznik poniósł klęskę, okej, ale tutaj widzę, że wszyscy, dosłownie wszyscy rabują powolutku, po cichutku Królestwo Danii. Także i my. Co to jakiś mod czy artefakt? To był artefakt. E, grałem wtedy, pamiętam, Rosją. E, grałem w Moskwą i zdobyłem broń palną. E, miałem bardzo mądrego władcę, który się zamknął w, labora- w laboratorium i, i wymyślił broń palną. Także niezły gość. Tylko używanie tej broni palnej to wymagało trzydzieści wiedzy, więc de facto tylko on potrafi ją używać i żaden już mój następny władca już nie bardzo. Ta broń była potężna. Oblężenia sobie idą. E, I już zaczęliśmy tracić pieniążki, więc zerknijmy do naszych zakładników. Uuu, więcej zakładników, świetnie. E, zerknijmy do naszych więźniów. Możemy dwieście siedemdziesiąt złotych. Panie Boże. Jak cudownie. Dobra, to lecimy dalej. Okej, okej. Już zarobiliśmy. Zarabiajmy dalej. W młodym średniowieczu. Jakie bonusy dawała? Powiem ci,